Okej, jest godzina piąta dwadzieścia sześć. Jest godzina piąta dwadzieścia sześć i jadę na siłownię. Podobnie jak w dniu wczorajszym, dzisiaj e, obróciłem sobie, e, obróciłem sobie ten dzień, to znaczy, że e, już mam za sobą oddychanie, medytację i zimny prysznic. E, muszę też się dopracować czasowo, bo no bo jednak jest prawie piąta trzydzieści, czyli od momentu pobudki od czwartej rano minęło półtorej godziny. E, moim zdaniem to jest dużo. Aha, i zim... nie wiem, czy mówiłem, czy zimny prysznic też. Oddychanie, medytacja, zimny prysznic, dwójka i tak tam. <laughs> E, ponieważ zauważyłem większą konwersję, bo zawsze i tak jak wstawałem rano, e, długo wchodzę w ten dzień. W sensie, że nie jestem w stanie po prostu wyskoczyć z łóżka i wybiec na siłownię, bo zawsze jeszcze się kręcę, żeby właśnie tam sprawy fizjologiczne załatwić, wypić kawę i to wszystko. A teraz jakby kawa mi się parzy podczas oddychania, piję ją przed i po medytacji, później idę na potrzeby fizjologiczne, później e, idę pod prysznic, no i się ubieram i wszystko. No. Długo znowu dzisiaj rano zajęło mi przygotowywanie plecaka na siłownię, też gdzieś z piętnaście minut mi to w sumie e, zajęło, więc pewnie tak jak mówiłem e, wcześniej, czego nie zrobiłem teraz, muszę być gotowy, plecak muszę mieć gotowy na siłownię e, czy na poranne aktywności już dzień wcześniej. E, no i jakoś streścić się z tym czasem, jakoś to tak bardziej automatycznie, ale myślę, że sobie to wyrobię. Fajne, podoba mi się to dużo bardziej, jestem jakoś taki świeży, lepiej jakby wychodzę z tego domu na tą siłownię. No fajnie, fajnie.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Okej, skończyłem trening, jest godzina szósta czterdzieści pięć. Jadę teraz do domu budzić Neluśkę, Robuśka i ciśniemy do szkoły, pracy i tak dalej, i tak dalej. Z takich wniosków, z nowym zestawem ćwiczeń nie mam szans zmieścić się w takim czasie. Zrobi-, nie zrobiłem trzech ćwiczeń, dwóch na nogi, czyli łydki, nogi, a nie, trzech na nogi. Tak, trzech na nogi, jakichś wykroków i jakichś wysuwów i e, łydek. Zrobiłem tylko jedno. Cztery ćwiczenia na nogi, masakra. W każdym razie nie mam szans tego e, ogarnąć w tym czasie, więc muszę, muszę improwizować o poranku, żeby móc pełny zestaw ogarnąć. Dobra, jadę. Okej, dzieci zawiezione do szkoły, do przedszkola, a ja cisnę do pracy. Najprawdopodobniej nie ma dzisiaj żadnej paczki, także przyjadę do pracy, mogę od razu zająć się przygotowywaniem pozycji, e, zobaczeniem, co tam się działo przez noc na wykresach, e, ewentualnie ogarnąć, a nie, najpierw muszę ogarnąć Live Autopilot, później zobaczyć, co się tam działo na wykresach, później przyjedzie Asia, no i koło dziesiątej pewnie się pozbieram z pracy, żeby nawet może jak udałoby mi się wcześniej wyjechać, to chciałbym wyjechać dzisiaj nawet wcześniej, bo jeszcze muszę jechać po kasę. Eee, I co? No i pracuję dzisiaj z domu, będę wdrażał ten system, o którym mówiłem, czyli pracy nad projektami w sposób skoncentrowany, skondensowany, intensywna praca czterogodzinna i chciałbym to właśnie ogarnąć już w dniu dzisiejszym. Także cóż, nie rozwijając zbytnio się, pewnie połączę się jeszcze w pracy. Okej, to będzie chyba najkrótszy vlog ever. To był szalony, szybki, bardzo szybki dzień. Po tym jak wróciłem do domu, no byłem w pracy, po pracy byłem w pracy, w sumie tylko i wyłącznie rano. Później pojechałem, później pojechałem po kasę, przyjechałem do domu i praktycznie od tego czasu Siedziałem na rynku, bo działo się dzisiaj bardzo dużo, bardzo bujało, ale z dobrym, że tak powiem, skutkiem jestem bardzo zadowolony. E, zamknąłem pozycję na fajnym plusie. E, no i tyle. Później Martusia pojechała z dziećmi, przywiozła mi Robusia, pojechała na teatrzyk, bo Nelusia miała dzisiaj występ. E, byli na teatrzyku, ja tutaj trochę spędzałem czasu z Robusiem, później pojechaliśmy wszyscy razem e, e, zapłacić za chatę. Dziewczyny jeszcze były w międzyczasie w sklepie, kupię jakieś lody, coś tam, coś tam, pokręciliśmy się, przyjechaliśmy niedawno do domu, jeszcze trochę pogadaliśmy z sąsiadką. No i tak się zrobiła nam godzina ósma piętnaście, czyli za piętnaście minut powinienem iść już się kłaść spać. Myślę, że nie wyrobię, w szczególności, że cały czas siedzę jeszcze tutaj nad wykresem, bo no, wygląda na to, że kilka e, szans, znaczy szukam konkretnie jednej, jak, jednej szansy jeszcze tutaj na wejście. Nelunia wykąpana, jutro leci na wycieczkę, także od rana muszę ją już zawieźć na siódmą piętnaście pod szkołę. E, Bobo, Bobo właśnie się rozbiera do kąpania, bo ma jutro sesję fotograficzną, także też go muszę jutro zawieźć do przedszkola. Myślę, że też o tej siódmej trzydzieści go zawiozę zaraz po tym, także powinienem być zupełnie wcześnie w pracy. No i jutrzejszy dzień będzie pewnie również częściowo na rynku, częściowo pod znakiem Pure Technology, bo muszę troszkę nadrobić, bo nie ukrywam, że dzisiaj tylko i wyłącznie siedziałem na, na tradingu. Cóż, jestem bardzo zadowolony, zrobiłem dzisiaj siłkę, zrobiłem dzisiaj wszystkie moje poranne rytuały, zarobiłem kasę, także wszystko się zgadza. Yy, więc do jutra, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.